Duchu Święty, kiedy w życiu są wyschnięte kości, kości rozrzucone, wszystkie kostki, wszystkie drobiazgi w nieładzie, w chaosie. Duchu Święty, Ty przychodzisz, aby je uporządkować. Duchu Święty, proszę, przychodź również teraz do życia każdego z nas, aby uporządkować wszystko aż do najdrobniejszego detalu. Po to, aby wszystko było na swoim miejscu, aby wszystko było tak, jak Ty tego zapragnąłeś, tak, jak Ty przygotowałeś. Panie, bo Ty stworzyłeś każdy ten najdrobniejszy szczegół, z którego składa się życie każdego z nas i osoba z każdego z nas. Tak, Ty zapragnąłeś ich istnienia i Ty znasz miejsce dla każdego z tych drobiazgów. Proszę Cię, Duchu Święty, przychodź do nas. Przychodź jako ten, który wprowadza porządek. Przychodź jako ten, który wprowadza ład. Prowadź jako ten, który prowadzi do pełni, do pełni życia. Bo te kości, kiedy zaczęły zbliżać się do siebie, zaczęły stawać się ludźmi, wojskiem, armią gotową do działania. Uczyń nas, Duchu Święty, proszę, gotowymi do działania, gotowymi do miłości, gotowymi do kochania. Uczyń nas gotowymi do przebaczenia, bo przebaczenie jest nasze, naszą chrześcijańską bronią. Przebaczenie kruszy mury, przebaczenie kruszy mury między ludźmi, przebaczenie y, zbiera dusze i serca, połamane serca. Przebaczenie leczy połamane serca. Duchu Święty, więc proszę, przychodź również z przebaczeniem, tak abyśmy przebaczali sobie nawzajem, abyśmy przebaczali samym sobie, jeśli trzeba, żebyśmy przebaczali również Tobie w tym wszystkim, w czym Ciebie obwiniamy. Duchu Święty, przychodź proszę jako ten łagodny szum i szelest. Tak? Tu Ezechiel nam relacjonuje, że był łagodny, że był szum i szelest. Przychodź, Duchu Święty, w takiej łagodności. Przychodź, proszę, i układaj wszystko, tak jak Ty tego zapragnąłeś.
Duchu Święty, uwielbiam Ciebie, uwielbiam, bo Ty chcesz wszystko poskładać, naprawić, doprowadzić do pełni, doprowadzić do końca. Nie chcesz zostawić nikogo z nas w pół drogi, nie chcesz zostawić nikogo na pustyni, nie chcesz zostawić nas bez wody. Tak, Duchu Święty, przychodź jako woda, jako woda ożywcza, tam gdzie nie mamy sił, tam gdzie omdlewamy, przychodź jako woda żywa. Przychodź, Duchu Święty, i płyń, nieś, Duchu Święty, ożywiaj nas, tak aby to, co wyschnięte, stało się znów pełne życia. Niektórzy święci mówią, że chcą mieć w swoim sercu ogród, ogród Boży, taki jakby drugi Eden. Duchu Święty, woda życia, przychodź i utwórz w sercu każdego z nas właśnie taki ogród, ogród, w którym będzie można się spotkać z Tobą, w którym będzie można pokrzepić się Twoją obecnością. Tam utwórz ogród w sercu każdego z nas. Ogród, który będzie przynosił błogosławione owoce w życiu, w codzienności.